Siemaneczko, ja jestem Janos i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku bijemy sobie 2000 wygranych na trójkach. Jak możecie w tym momencie zobaczyć, brakuje mi tylko jednej. Pomyślałem, że zrobimy sobie to Dynamike'iem na zadymie, więc zaraz, zaraz już sobie to zrobimy. I tylko wam powiem jeszcze jedną rzecz, że myślę, że na gwiazdkę około wtedy powinien wyjść nowy zadymiarz. No i myślę, że wtedy zrobię jakiś fajny opening. Pozbieram sobie Brawl Boxy i Big Boxy, jak możecie w tym momencie zobaczyć, zacząłem niedawno. I na pewno będzie wtedy jakiś pakiet do kupienia, coś pewnie z megaboxami. Możliwe bardzo, że kupię właśnie taki pakiet i wtedy wyjdzie całkiem ładny opening. Ale już bez zbędnego przedłużania lecimy do tego Brawl Balla. Brawl Ball to moja ulubiona trójka. No i myślę, że spoko będzie właśnie tutaj to wybić. Pomyślałem sobie, że Dynamike'iem sobie zagram, bo chciałbym 600 wbić. Okej. No i dobra. Ciekawe, czy uda się to wygrać. Czasami nieźle mi idzie Dynamike'iem. A czasami trochę gorzej. No i no nie wiem jak na razie. Tak. Okej, ale mogłoby być lepiej. Myślę. Dobrze, że ta Shelly się tutaj odrodziła. Dałbym tutaj ulta, ale niestety nie mam naładowanego. No nie, Shelly. Kurde. No to nie było zbyt ładne. Coś nie wyszło. I możemy to niestety przegrać. I to jest bardzo możliwe. Niestety. Dobra. Okej, nawet nie tak źle. Weźcie tą piłkę, proszę bardzo. Bardzo proszę. No i lecimy. Kurde, głupio to Leon zrobiłeś. Trochę. Dobra. Oczywiście ja już trafiłem, bo jestem najlepszy, wiadomo. No i lecimy. 1-1. Co się, gościu, kręcisz? Mój gol, ty nic nie zrobiłeś, ty nawet nie umiałeś trafić. Weź się nie kręć. Wkurzają mnie tacy ludzie. Nawet jak są z mojego teamu. Dobra. O, ale ich... Ale ich wysadziłem, aż się zakręcę. No ładnie ich wysadziłem. Kurde, Mortis. Aj, niepotrzebnie tego ulta dałem, mega niepotrzebnie. Ta Shelly troszkę tutaj... No nie trafiła niestety, no. Ja mam słaby level tego Dynamike'a, więc to też trochę trudniej jest. Okej, całkiem nieźle. No, tylko żeby ten Mortis tutaj nie trafił, bym prosił. Okej, zabity. I lecimy. Ulcik, ulcik, ulcik. Dawajcie ulta.
Okej, dobra. Trafię go? Kurde, no. Szkoda, że nie trafiłem. Pomóżcie z tym Mortisem. Ładnie. I lecimy. Mam piłkę. Aj, ten ból. Dobra, strzelam to. I mamy to. 2000 wygranych na trójkach jeszcze. Jaki napis wielki. Fajnie. Bardzo fajnie. Myślę, że ten odcinek wrzucę dzień później niż jak to nagrywam. No, a więc generalnie to no, możecie napisać w komentarzach, ile wy macie wygranych na trójkach. No, 2000, nie wiem, czy to jest dużo. Kiedyś bardzo mało grałem trójek, teraz dużo więcej gram. No i dobra. Bijam w tym sezonie 16,5 tysiąca około. Zobaczymy, czy mi się uda. Ale taki mam około plan. No i spoko. Musiałem wyciąć jeden kawałek filmu, ponieważ bardzo mi lagowało grę, no i nie ma sensu tego wrzucać kompletnie na odcinek. No ale dobra. Myślę, że jak odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. No i jak już mówiłem, możecie napisać też, ile macie wygranych trójek w Brawl Stars. Okej, no to pa!